Tak jak zawsze na rozgrzewkę robimy ćwiczenia oddechowe, na rozprężenie klatki piersiowej i dzisiaj zrobimy sobie jeszcze jedno ćwiczenie na rozruszanie miednicy, na rozruszanie kręgosłupa w dolnym odcinku. I zaczniemy od ćwiczenia przy ścianie. Szukamy guzów kulszowych. Tak, otwieramy sobie pośladki do boku, tak żeby guzy kulszowe nam wbiły się do podłogi. Opieramy całe plecy o ścianę, o drzwi. Od krawędzi miednicy aż po same łopatki, tak? Powinnyście czuć plecy na ścianie. I pierwsze 6 oddechów robimy w pozycji ramion rozciągniętych do przodu. Ramiona są lekko zaokrąglone i my wysuwamy troszkę barki do przodu, tak? Nie głowę, nie zamykamy klatki piersiowej. Wyobraźcie sobie, że macie dużą piłkę do ćwiczeń między ramionami. Zaokrąglamy sobie ramiona, <clears throat> otwieramy, wysuwamy barki i nasze oddechy będziemy kierować do góry, tutaj do obręczy barkowej z tyłu i do górnych pleców. Wdech robimy przez nos, <clears throat> język na podniebieniu. Na wydechu będziecie czuć, jak żebra idą w dół, tutaj z przodu, dolne żebra zamykają się, idą w dół i do środka, a nasze plecy przybliżają się troszeczkę bardziej do ściany. Mięśnie skośne brzucha po bokach naszego brzucha będą się napinać, będą nam zamykać żebra. Trzymamy to napięcie <clears throat> i kolejny wdech będziemy kierować tutaj, do górnych pleców, tak? Będziemy rozciągać, rozprężać górne plecy. W tej pozycji robimy 6 oddechów, czyli wdech przez nos, wydech, żebra idą w dół, przytrzymuję to napięcie i kolejny wdech kieruję do góry, do tyłu pleców. I wydech. I powtarzamy tak 3-4 razy. Ten oddech jest naprawdę delikatny, nie spinamy tutaj tych mięśni wkoło szyi, nie spinamy karku, tak? Staramy się trzymać wszystkie tutaj te mięśnie wkoło naszej szyi rozluźnione. Delikatnie wciągamy powietrze do płuc, głęboko, głęboko do środka i na wydechu, wydech może być troszeczkę mocniejszy, żeby bardziej uaktywnić te mięśnie poprzeczne brzucha i mięśnie skośne brzucha. Druga pozycja, prawa ręka na podłodze, lewą ręką sięgamy do góry, rozciągamy te tkanki między klatką piersiową a miednicą, tak? Czyli ja ciągnę wszystko do góry, przechylam się lekko do przodu, robię taką rotację w kierunku prawej strony i tutaj sobie robię parę oddechów, tak? Od 4 do 6. Czuję, jak ta strona mi się ładnie rozciąga, rozpręża przy każdym wdechu, przy wydechu.
Żebra idą w dół, moje plecy idą w stronę ściany, tak? Kolejne ułożenie to jest tu, lewa ręka w dole, prawa ręka u góry, rozciągam do góry, przechylam się lekko do przodu i robię moje oddechy. I ostatnią pozycją łokcie przy ścianie. Uwaga, żeby nie wypychać klatki piersiowej do góry, plecy mają dalej przylegać do ściany, nasze łokcie są blisko ciała, lekko dociśnięte do ściany, otwieramy górę klatki piersiowej, tak? Głowa może być na ścianie albo lekko oddalona, troszeczkę oddalona od ściany i robimy tutaj parę oddechów. Wdech. Na wydechu czujemy, jak mięśnie brzucha ściągają nam żebra do środka. Przytrzymuję to napięcie i mój kolejny wdech jest tutaj, pod obojczyk, pod obojczyki, pod mostek. Tak? Czyli mój mostek wysuwa się do przodu i tutaj te pierwsze górne żebra unoszą się do góry. Wdech przez nos, wydech. Aktywuję mięśnie brzucha, przytrzymuję i rozprężam cały przód. Możecie sobie powtórzyć znowu od 4 do 6 oddechów i następnie idziemy na podłogę i troszeczkę rozruszamy sobie miednicę. Tak? Czyli ustawiam sobie kręgosłup w pozycji neutralnej, czuję moją kość krzyżową na podłodze, cały odcinek piersiowy, czyli całą klatkę piersiową, tył głowy, odcinek lędźwiowy, odcinek szyjny są oddalone od podłogi. Kładziemy sobie ręce na kościach biodrowych i teraz na wdechu będziemy iść do przodu przechylenia miednicy, czyli kość łonowa idzie w dół, kości biodrowe idą do góry. Mój odcinek, moje lędźwia odsuwają się od podłogi, klatka unosi się do góry. Z kolei na wydechu przechylam miednicę w drugą stronę, czyli unoszę kość łonową do góry. Staram się nie spinać tutaj pośladków, nie spinać mięśni dna miednicy w koło odbytu. Trzymamy te mięśnie rozluźnione i tylko bujamy sobie swobodnie miednicą, tak? Czyli wdech jest przodoprzechylenie, wydech jest tyłoprzechylenie. I staramy się iść do samego końca, tak? Czyli idziemy do samego końca, do przodu przechylenia i do samego końca do tyłu przechylenia, tak? Tutaj plecy nam dolegają, kręgosłup jest w kształcie literki C i wracamy do neutralnego ułożenia, a następnie do pogłębienia lordozy, pogłębienia. Czasami tutaj ten odcinek szyjny też tam się troszkę pogłębi, tak? Powinnyście czuć, jak cały kręgosłup się ładnie rusza. Powtórzcie sobie to ćwiczenie od 8 do 10 razy i przyciągamy kolana do brzucha, masujemy plecy i rozluźniamy.